Dzień dobry. Witamy ponownie z Bieszczad. Dalej będziemy szli dzisiaj niebieskim szlakiem. Za mną już teraz tutaj schronisko Koliba, w którym spędziliśmy noc. Naprawdę bardzo fajne schronisko. Byliśmy w nim kiedyś lata temu, ale to jeszcze było stare schronisko. Później w tym miejscu wybudowano nowe. Naprawdę bardzo fajny klimat, bardzo fajny standard. Wyspaliśmy się tutaj serio najlepiej od dwóch dni. Więc bardzo serdecznie polecam. Dzisiaj mamy w planach iść dalej niebieskim szlakiem. Teraz musimy to samo co wczoraj zeszliśmy ten kawałek zielonym podejść z powrotem pod górę, więc już się bardzo cieszę oczywiście. A potem niebieskim szlakiem będziemy szli e, w dół dla odmiany i później przez Bukowe Berdo pod Tarnicę, zdobędziemy Tarnicę. No i tam pożegnamy się z niebieskim szlakiem. Zamienimy go na czerwony i zejdziemy do Ustrzyk Górnych. Tak wygląda plan na dziś. Jest rano, zjedliśmy śniadanie, pogoda zapowiada się dobra. No więc co? Idziemy. I to jest właśnie to miejsce, w którym wczoraj zeszliśmy troszeczkę ze szlaku, bo my poszliśmy tak na automacie tą ścieżką tutaj, a powinniśmy skręcić tą ścieżką to tutaj właśnie bardziej na lewo i ona idzie prosto do schroniska. Ten szlak, który idzie łąką, idzie równolegle w miarę do tego zielonego, ale później się rozchodzi, więc trzeba być ostrożnym. Tam na tym drzewie, o na tym, jest namalowany zielony szlak, no ale stąd na przykład idąc go nie widać. Więc później nie zwróciliśmy też na to uwagi, więc jak będziecie szli zielonym szlakiem do Koliby, to trzeba pamiętać, bo tutaj na środku łączki jest takie właśnie rozejście ścieżek i pamiętajcie, żeby iść tą na lewo, to wtedy nie będzie żadnego problemu.
I wróciliśmy na niebieski szlak, ten, z, której, z którego wczoraj schodziliśmy tutaj w dół do schroniska. Stamtąd przychodziliśmy. Tam się idzie na Magurę Stuposiańską. A my dzisiaj będziemy kontynuować niebieskim szlakiem dalej do Widełek, a potem przez Bukowe Berdo pod, Berdo pod Tarnicę. Zajęło nam to wejście tutaj chwilkę dłużej niż mówiły szlakówki, ale to raz dlatego, że nagle sobie przypomniałam, że nie zrobiłam zdjęcia schroniska, nie wiem jak do tego doszło i musiałam wrócić kawałek. No a dwa, że to też tak trochę na rozgrzewkę ten odcinek, więc tak jakby to podliczyć, to pewnie gdzieś mniej więcej, nie wiem, z pięć minut dłużej niż szlakówki nam to zajęło, więc nie jest to jakoś bardzo istotna różnica. A szlakówki mówiły, że podejście e, pół godziny. Więc e, nie jest to długi odcinek, no ale taki rzeczywiście, że na rozgrzewkę to solidny. A teraz idziemy dalej już niebieskim szlakiem do Widełek. Teraz będziemy tylko przez dłuższy czas głównie schodzić. <clears throat> Widełki to taka niewielka miejscowość lub osada, nawet nie jestem pewna. Tam przekroczymy drogę i będziemy szli dalej po drugiej stronie już właśnie na Bukowe Berdo. Idzie się póki co fajnie, dużo jest przez las, dużo jest w cieniu. Na dzisiaj prognoza zapowiadana jest, że ma być trochę chłodniej niż w ostatnich dniach, co akurat jest bardzo dobre, bo przez pierwsze dwa dni było mocno ciepło jak na takie wędrówki, a to zwłaszcza przy otwartych przestrzeniach jest uciążliwe. Ale teraz mamy fajnie, fajną pogodę, fajny klimat, jest w lesie lekko chłodno, idzie się bardzo przyjemnie.
Większość trasy w, od strony Koliby do Widełek to była taka przyjemna trasa przez las. Cały czas w dół, ale niezbyt znacznie. Znaczy takie dwa tam króciutkie podejścia leciuchne. Mm. I w dół, natomiast już tutaj przed Widełkami jest taki bardziej stromy kawałek zejścia. To jest dosłownie jakieś kilkaset metrów, ale jest taki bardziej stromy kawałek zejścia i tutaj trzeba bardziej uważać. No a jeśli iść od strony Widełek z kolei w stronę Koliby, w stronę Magury Stuposiańskiej, no to, no to trzeba się liczyć z tym, że na początku będzie dość ostre podejście, niezbyt może przyjemne, ale potem już będzie pod górkę, aczkolwiek dużo lżej przez większość trasy. Mm, więc tak to właśnie wygląda. Cały środek jest naprawdę bardzo przyjemny i tak właśnie leśną ścieżką nieco zarośniętą momentami. A ten ostatni tutaj skrajny kawałek, bo już zaraz tu schodzimy do drogi, bo już słychać samochody, no to jest taki bardziej stromy i wymagający troszkę więcej wysiłku, w związku z tym i uwagi. To jest prawdziwie dziki kawałek szlaku. O, to strumień, proszę bardzo. Tutaj już te chaszcze są niższe, a przed chwilą szliśmy w trawach i po krzywach, dosłownie po pachy. Dobra, udało się zmieścić z plecakiem. Jest trochę błota. Prawdziwy tor przeszkód.
A, i już tam wychodzimy na drogę, więc doszliśmy właśnie do Widełek. Udało się. Oj, znowuż. <laughs> Chaszcze. Chaszcze po pas, dosłownie po...
Tu uważaj, żeby się nie ześlizgnąć.
Dobra. Ach, bo tutaj jeszcze jest. Trzeba uważać. Dobra. Hopsa. O. Tam Krzysiek idzie właśnie. A ja muszę patrzeć pod nogi, bo przez te chaszcze mało widać i łatwo wpaść w jakiś dołek albo potknąć się o jakąś gałąź. Ale no, <laughs> niezły kawałek naprawdę. W Widełkach minęliśmy parking, minęliśmy też budkę Bieszczadzkiego Parku Narodowego, zakupiliśmy oczywiście bilety. Porozmawialiśmy tam z miłym panem chwilę. A teraz idziemy na Bukowe Berdo. Pierwsze nas czeka tutaj, właśnie jesteśmy w trakcie podejścia na kopę. I powiem tak, na początku tam się idzie kawałek taką szutrową drogą i nie jest źle, a później podejście na kopę, no to jest jakieś trzysta metrów w górę do wejścia, więc lekko nie jest. Miało być dzisiaj chłodniej, ale póki co nie bardzo widzę, żeby było. Na niebie nie widać na razie ani jednej chmurki, a to jest no jeden tutaj z trudniejszych chyba fragmentów na naszej trasie. To podejście. Później jak już wejdziemy na kopę i dalej następny szczyt też się nazywa Widełki. Tak jak ta miejscowość czy osada tam przy drodze, no to już nie jest tak źle, już nie jest tak, czy źle, no nie jest, nie są to takie już różnice wielkie i jest to łatwiejsze.
No ale ten odcinek jest tutaj takim trudniejszym troszkę. Podeszliśmy w końcu na tę kopę. U mnie na mapie ten szczyt nazywa się Kopa, bo u Krzyśka na Open Street Maps jest inna nazwa i troszkę inna wysokość. E, teraz idziemy już tutaj górą góry. Zmierzamy w stronę Widełek. To jest szczyt e, trochę ponad tysiąc metrów, więc będziemy mieli jeszcze trochę do podejścia później, ale teraz jest chwila takiego wypłaszczenia. No nie powiem, kosztowało mnie to podejście na kopę sporo wysiłku dzisiaj i cieszę się, że już mamy to z głowy. A teraz można się cieszyć chwilowo bardziej równym terenem i troszkę odetchnąć. O, tu nawet trochę zejścia, no dobrze. I można trochę odetchnąć. Doszliśmy już na Bukowe Berdo. Zatrzymaliśmy się po drodze na krótki przystanek w wiatce jeszcze na skraju lasu. Ale patrzcie, jaki to jest piękny widok. Przed nami Tarnica, nasz dzisiejszy cel, a my sobie idziemy przez łąki na szczytach. Przeszliśmy przez Bukowe Berdo, a teraz przed nami podejście na Krzemieniec. Cześć.
które widać tam na wprost i które dzisiaj wyjątkowo niesamowicie mnie cieszy, ponieważ dzisiaj podejścia idą mi wyjątkowo słabo. Mam jakiś taki kryzysowy dzień na szlaku. No ale nic, zostały nam dwa podejścia właśnie na ten tutaj szczyt. Dobrze mówię, Krzemieniec?
Cześć.
Cześć. Cześć. Zaraz zobaczę.
Siły już nie mają.
Cześć.
Cześć.
Ech, źle mówię, na Krzemień. Na Krzemień musimy podejść jeszcze tam na górę i potem zejść na przełęcz i na Tarnicę. No niestety bardzo chciałam, żeby to już był Krzemień, ale za bardzo, bo to podejście, pod które właziliśmy, to było ciągle jeszcze Bukowe Berdo. Ten ostatni szczyt na krańcu Bukowego Berda. Krzemień jest tam właśnie, przed nami, za nim jest Tarnica. Eee, trochę pod słońce, więc nie wiem, czy to będzie widać. Eee, no nie ukrywam, że dzisiaj jestem zmęczona. Dzisiaj taki trochę kryzysowy dzień, ale i tak nie jest źle. Zostały nam jeszcze dwa podejścia i potem już tylko zejście do Ustrzyk Górnych. Więc... Ale nacieszmy oczy widokami, bo są naprawdę piękne.
My schodzimy? My schodzimy?
Tam za, usiądziemy tam popatrzeć w drugą stronę góry.
My, my już schodzimy?
Cześć.
Schodzimy?
No to jesteśmy na Krzemieniu. I teraz tyle trzeba zejść w dół, żeby znowu wejść w górę. Ale przed nami już ostatnie takie grubsze podejście.
Już na Tarnicę przed nami i potem tutaj grzbietami będziemy schodzić już do Ustrzyk Górnych. Droga jest taka tutaj schodkowa. Ech, dobra, jeszcze tylko jedna góra. To ruszamy. I dotarliśmy wreszcie na Tarnicę. Będziemy musieli poszukać, e, gdzie pieczątki do książeczki z Tarnicy, bo tutaj nie ma skrzyneczki z pieczątką. Bardzo dużo ludzi jest na szczycie, no ale tego należało się spodziewać. Jest długi weekend, piękna pogoda, więc, więc jest sporo osób. Trochę nam dłużej zajęło to wejście niż planowaliśmy, ale, e, ale no cóż, mam dzisiaj trochę słabszy dzień, tak się czasem zdarza. Teraz będziemy schodzić zaraz do przełęczy pod Tarnicą i później przez Tarniczkę i jak to się nazywało? Rówień.
No Tarniczka to tylko jest.
Ale tam jest dalej tutaj szer-, szer-, przez Szeroki Wierch.
Szeroki wiek.
Dalej będziemy wracać do Ustrzyk Górnych już. Jeszcze rzut okiem na panoramkę. Jest naprawdę pięknie ze szczytu. Na przełęczy pod Tarnicą żegnamy się już z niebieskim szlakiem i wchodzimy na czerwony, na główny szlak beskidzki. Nie będziemy szli całością tego szlaku, też tylko fragmentem, ale, ale takim fajnym przez połoniny. I tutaj właśnie spod Tarnicy, więc jeszcze tylko rzut okiem i idziemy teraz czerwonym szlakiem. A ten odcinek skończymy już w Ustrzykach.
No dobrze, teraz można spokojniej gadać, bo tam na górze, na szerokim wierchu strasznie wiał wiatr i nie dało się. A poza tym przez chwilę zastrajkowała mi kamerka, więc tak. Na przełęczy pod Tarnicą pożegnaliśmy się już z niebieskim szlakiem, ze szlakiem karpackim. A rozpoczęliśmy wędrówkę fragmentem, bo też nie całym, będziemy szli głównym szlakiem beskidzkim. Ten szlak jest koloru czerwonego. Schodzimy nim teraz do Ustrzyk. Weszliśmy już w piętro lasu i tutaj jest zdecydowanie spokojniej i ciszej. Zostały nam jeszcze jakieś trzy cztery kilometry zejścia do Ustrzyk. Długa dzisiaj droga za nami i dość męcząca, ale udało się zdobyć Tarnicę, czyli nasz dwudziesty siódmy szczyt Korony Gór Polski. To bardzo cieszy. Nie było na górze pieczątki, więc będziemy musieli poszukać w Ustrzykach Górnych, gdzie możemy sobie wbić pieczątki do książeczek, bo tylko, tylko zdjęcia sobie zrobiliśmy przy krzyżu na Tarnicy. Muszę uważać, ponieważ tutaj idzie się raz po takich schodkach, raz po kamyczkach, raz po prostu po ziemi i trzeba uważać, żeby się nie wykopyrtnąć, nogi zmęczące, zmęczone. Już nie stawiam kroków tak dokładnie. Naszą przygodę <clears throat> skończyliśmy wczoraj w Terebowcu, w Ustrzykach Górnych. Tutaj nocowaliśmy. Nie nagrałam już końcówki wczoraj, ponieważ było późno. Późno zeszliśmy ze szlaku i byliśmy po prostu padnięci. Więc poszliśmy tylko do Ustrzyk coś zjeść i, i poszliśmy spać. Więc tak, przez ostatnie cztery dni przeszliśmy niebieskim szlakiem z Ustrzyk Dolnych do Ustrzyk, znaczy do Przełęczy pod Tarnicą. Zdobyliśmy Tarnicę. Zdobyliśmy Tarnicę, co było naszym tutaj głównym celem e, przyjazdu w Bieszczady. To jest nasz dwudziesty siódmy szczyt Korony Gór Polski. Został tylko jeden.
E, więc tak, niebieskim szlakiem i później zmieniliśmy pod przełęczą, mm, pod przełęczą, e, Jezu, pod Tarnicą. E, zmieniliśmy szlak na czerwony i będziemy się teraz przemieszczać fragmentami czerwonego właśnie szlaku, czyli głównego szlaku beskidzkiego. E, nie całym oczywiście, cały zostawiamy na kiedy indziej. Teraz będziemy tylko fragmentami i fragmentami jeszcze mniejszych szlaków. To tyle, jeśli chodzi o tę część z Bieszczad, relacji z Bieszczad. Jeśli podobało Wam się nagranie, jeśli chcecie takich więcej, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrybowania kanału i wciśnijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. A tymczasem co? No, do zobaczenia na szlaku.